It's great to have you on board, and I personally look forward to meeting you. It's great news that X T B have chosen F one and Vodafone and McLaren Mercedes. Both myself and Lewis are fired up and ready to start the new season in a few days' time, so to have you on board is fantastic. I hope you all have a great day today, and I will see you soon.
Mimo tego, że logo nie jest jakoś bardzo duże, jest to dos-, dość prestiżowe miejsce i dość dużo czasu w negocjacjach zabrało nam to, żeby, żeby tam się właśnie znaleźć. Jeżeli byśmy tylko i wyłącznie kończyli na tym, że mamy naklejkę na samochodzie i na, e, ramieniu kierowcy, no to prawdopodobnie nasze pieniądze by były zmarnowane. Oczywiście planujemy akcje promocyjne, o szczegółach oczywiście w tej chwili nie powiem, ale na pewno będzie tego dużo. Chcemy, e, budowę naszego imidżu, e, oprzeć na, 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 na Formule pierwszej i, i będzie tego bardzo dużo. Na pewno Państwo to, to, to zauważycie. Byśmy byli, e, no bardzo, bardzo szczęśliwi, jakby Robert do, dołączył do tak uto-, utytułowanego teamu jak, jak, jak McLaren Mercedes, ale tak jak mówię, to jest poza, poza, poza moimi możliwościami decyzyjnymi.
I think it's a fantastic business.
Myślę, że to fantastyczny biznes.
It's a, it's clearly an international brand that is, is growing with bases not just around Europe, but around in India and in China, and, and ambitious plans for further expansion.
X T B jest międzynarodową marką, która rozwija się nie tylko w Europie, ale chce działać także w Indiach, Chinach i ma plany dalszej ekspansji.
And they're right in an exciting market sector that has lots, lots of growth in it.
Ekscytujące jest to, że cały ten sektor wykazuje duże wzrosty. Dobrze jest mieć taką firmę na pokładzie.
Yeah, it's great to have them on board.